Siemano widzowie, nowy patch wreszcie wchodzi na serwery, także witam Was ponownie w omówieniu zmian w patchu 12.6. Zapraszam. Także co, może szybki rzut oka na patch w skrócie. Standardowo mamy wzmocnienia, osłabienia oraz modyfikacje, ale co ciekawe, usunięto duszę towarzystwa. Zaraz musimy do tego przejść, zobaczyć, czym to jest spowodowane, no bo jest to dosyć ciekawa zmiana oraz są też modyfikacje, które też są mega ciekawe. Także co? Przechodzimy oczywiście do zmian, mamy jakieś skróty klawiszowe, tutaj możecie sobie je zobaczyć, ale nas interesują duże zmiany. Czyli co? Lecimy. Nie będą już oferowane trzy ulepszenia ekonomiczne w tej samej rundzie. No dobra. Czas na wybór pierwszego ulepszenia jest zmniejszony o 2 sekundy. Drugiego i trzeciego ulepszenia również jest zmniejszony o 2 sekundy i czas na wybór ulepszeń w Hyperrollu również jest zmniejszony o 2 sekundy. Ok, to raczej nie jest zbyt istotna różnica, do tego czasu raczej już każdy miał swoje wzmocnienia wybrane, także za dużo to nie zmieni, przyspieszy to nam ewentualnie odrobinkę rozgrywkę. Obrażenia ładunku elektrycznego skalują się teraz wraz z obecnym etapem. Rozpoczynają się na drugim etapie i osiągają maksymalny swój poziom w piątym etapie lub w ósmym etapie w Hyperrollu. A to ciekawe, proszę Państwa, to ciekawe. No i ładunek elektryczny 1 skaluje się w następujący sposób. 50 punktów, 65 punktów, 80 punktów i 95 punktów. Ładunek elektryczny 2 75 punktów, 95 punktów, 115 punktów, 135 punktów, a ładunek elektryczny 3 skaluje się w sposób 90 punktów, 120, 150 oraz 180 punktów, moi drodzy. Obrażenia Echa Luden również się teraz skalują z obecnym etapem i rozpoczynają się również na drugim i osiągają maksimum w piątym etapie i tak samo w ósmym etapie na Hyperrollu. I to wygląda tak. Echo Luden 1 70, 90, 110, 130 punktów. Echo Luden 2 100 punktów, 125 punktów, 150 punktów, 175 punktów. Echo Luden 3 140 punktów, 180 punktów, 220 oraz 260 punktów. No proszę Państwa, ciekawa zmiana, naprawdę interesująca. Moi drodzy, jeszcze przypominam oczywiście, jeżeli chcecie takie odcinki, chcecie takie omówienia patcha, opisy, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście nowi na kanale, a szukacie właśnie takich treści oraz zwykłych gameplay z TFT, no to możecie również zasubskrybować kanał. Sekcja komentarzy również jest dla Was otwarta, także zapraszam do dyskusji na temat wprowadzanych nowych zmian, moi drodzy, a my lecimy dalej. Kategoria Serca Innowatora jest zmieniona ze srebrnej na złotą. Usunięto duszę innowatora. No właśnie, ale nie ma tutaj jakiegoś wielkiego wytłumaczenia. Wytłumaczenie mogło być tam u góry, w tym co oni piszą. Ale kurczę, szkoda. No szkoda, szkoda. Jak ktoś szedł w innowatorów, to było to mega broken, jak mu się to trafiło, ale... No cóż, trudno, trudno po prostu. Dodatkowe statystyki, podziel się uwagą duszy towarzystwa, zmniejszone ze 125% do 100%. Kategoria tyci tyci na Yordlów również jest zmieniona ze srebrnej na złotą. Szansa na unik dzięki temu wzmocnieniu jest zwiększona do 30%. O, proszę, fajne. Tyci tyci sprawia, że wasi Yordlowie są mniejsi. Ok, czyli będą wizualnie po prostu mniejsi na planszy, tak? Jeżeli dobrze to rozumiem. Przechodzimy do cech. Oleż zmiana, moi drodzy, stróż prawa. Nie ma już progów 2 i 4, tylko jest 3. O kurczę, czyli nie będzie tak łatwo dostawić sobie stróża prawa do naszej kompozycji, bo będziemy musieli mieć aż 3, żeby tą cechę aktywować. Ależ mocna zmiana, no. To może naprawdę dużo zmienić w budowaniu kompozycji. No ciekawe, czy teraz będzie się opłacało grać aż 3 stróżów. Zobaczymy dopiero w grze. Czas działania ogłuszenia stróżów prawa jest zwiększony dzięki temu też do 4 sekund. Nowość na Hexpertach. Teraz skaluje się w zależności od liczby ulepszeń w hekserdziu. W heksrdzeniu, przepraszam. Dodatkowa wytrzymałość tarczy i obrażenia magiczne za każde ulepszenie hekspertów 20%. Podstawowa wytrzymałość tarczy hekspertów jest zmniejszona do 100, 150, 300 oraz 400 punktów. No to spory nerf. Podstawowe obrażenia magiczne hekspertów są również zmniejszone 15, 25, 50 oraz 80 punktów. No, powiem wam, moi drodzy, spore nerfy na hekspertów. Jestem ciekaw, jak oni teraz będą działać. Zmniejszenie obrażeń do ataku, od ataku, przepraszam, tutaj będzie bardzo dużo jednostek. Jeżeli chcecie, to sobie to po prostu skipnijcie. Jeżeli nie, no to szybko wam tutaj powiem. Caitlyn 45 punktów, Illaoi 60 punktów. Oczywiście mówię, jak jest teraz, aktualnie, tak? Widzicie na ekranie, tutaj wam jeszcze przewinę, żebyście mieli lepiej.
Nocturne 45 punktów, Twitch 45 punktów, Camille 45 punktów, Corki 55 punktów, Quinn 55 punktów, Rek'Sai 55 punktów, Swain 40 punktów, Talon 45 punktów, Warwick 45 punktów, Zyra 40 punktów, Ekko 55 punktów, Gangplank 65 punktów. Dalej jest Gnar 60 punktów, Lucian 55 punktów, Miss Fortune 55 punktów, Senna 60 punktów, Vex 45 punktów, Zac 60 punktów, Alistar 90 punktów, Draven 70 punktów, Irelia 70 punktów, Jhin 85 punktów, Kha'Zix 85 punktów, Sivir 60 punktów, Vi 70 punktów, Jayce 85 punktów, Jinx 80 punktów, Tahm Kench 70 i Zeri 75 punktów obrażeń od ataku. Wszystkie z tych jednostek oczywiście mają zmniejszone te obrażenia od ataku. No i dobra, przechodzimy do zmian jednostek pierwszej kategorii, czyli jest tylko Caitlyn, zmieniona prędkość ataku do 80 jednostki. W porządku, jednostki drugiej kategorii. Obrażenia rozbrajającego nalotu Quinn są zwiększone na trzecim poziomie do 7, nie, przepraszam, są zmniejszone na trzecim poziomie do 650. Czas trwania rozbrojenia nalotu Quinn jest zmniejszony do 1,5 sekundy na pierwszym, 2 sekund na drugim i 2,5 sekundy na trzecim poziomie. Obrażenia ręki śmierci Swaina są zwiększone do 250 punktów na pierwszym poziomie, 350 na drugim i 500 na trzecim. Bardzo fajne. Leczenie ręki śmierci Swaina również zwiększone. 250 punktów na pierwszym, 300 na drugim oraz 350 bez zmian akurat tutaj na trzecim. Proszę bardzo. Bufy na Swainika. Kto wie, może jacyś tutaj arkaniści wejdą do mety dzięki temu. Leczenie przy trafieniu wiecznego głodu Warwicka jest zmniejszone, tak jak się spodziewałem. Warwick jest teraz mega OP, znaczy był mega OP pod pretendentów razem z chemtechowcami. Mega kontestowany build w każdej grze, co najmniej jedna osoba w to idzie. No, bardzo mocny był. I teraz to wygląda tak: 35 punktów na pierwszym poziomie to jest bez zmian, 45 na drugim i 65 na trzecim. Jednostki trzeciej kategorii. Osłabienie maksymalnej many Malzahara. O, proszę bardzo. 50 na 80 teraz mamy. Ale no to w sumie jest nerf. Dobra, to nieważne. Prędkość ataku jest zwiększona do 0,7 jednostki i obrażenia złowieszczych wizji Malzahara O, proszę bardzo, tutaj zwiększone do 650, 900 i 1025 punktów. Także ogólnie buff dla Malzahara, czyli kto wie, może rzeczywiście ci arkaniści będą jakoś grywalni. Jednostki czwartej kategorii. Osłabienie maksymalnej many Ireli, o 10 punktów zwiększona mana. Obrażenia podstawowe fali ostrzy Ireli nerf 60 punktów na pierwszym poziomie, 90 na drugim i 550 na trzecim. No i przechodzimy, moi drodzy, do jednostek legendarnych, czyli kogo my tutaj mamy? Galio. Obrażenia podstawowe kolosalnego wejścia Galio są zmniejszone do 125 punktów na pierwszym poziomie i 175 na drugim. Na trzecim oczywiście się to nie zmienia. Procent obrażeń od maksymalnego zdrowia kolosalnego wejścia Galio zwiększony do 8%. Czas trwania ogłuszenia kolosalnego wejścia Galio jest zwiększony na pierwszym poziomie o pół sekundy. Skalowanie obrażeń od ataku trzech zmodyfikowanych przez porażającą eksplozję ataków Jace'a, czyli to jest oczywiście premia do ataku z dystansu. 170 na pierwszym poziomie, 175 na drugim i 500 na trzecim poziomie. To jest oczywiście nerf na drugim poziomie dla naszego Jace'a. Dodatkowe obrażenia od ataku Jace'a, podstawa do walki z dystansu, to jest nerfik, 45 punktów na pierwszym poziomie, 60 punktów na drugim i 500 na trzecim. Następnie mamy czas działania wzmocnienia niestabilnej mikstury Silco. O, proszę bardzo. Zawsze wynosił 6 sekund, teraz będzie wynosił 6 sekund, 7 sekund oraz 10 sekund na trzecim poziomie. Także Silco podejrzewam pasowałby do kompozycji <laughs> tych moich tutaj arkanistów. Ja chyba sobie spróbuję zagrać tych arkanistów, bo no ciekawie, ciekawie to wygląda. Obszar wybuchu niestabilnej mikstury Silco jest teraz dwukrotnie większy, gdy bohater ma 3 gwiazdki. No to się raczej rzadko zdarza, no ale spoczko, dobrze wiedzieć. Naprawiony błąd Zeri, prędkość ataku Zeri nie jest już ograniczona do jednej jednostki. Dodatkowe obrażenia magiczne przy trafieniu za każdy pocisk piorunującego strzału, czyli umiejętności biernej Zeri, jest zmniejszony do 10 punktów, 20 punktów oraz 40 punktów.
No i przechodzimy do przedmiotów. Przedmiot jest tylko jeden. Ostrze nocy. Co to za zmiany? Ukrywające się jednostki mogą atakować i używać umiejętności. No to akurat fajne, aczkolwiek Ostrze Nocy jest bardzo mało używanym itemem i nie wiem, czy to cokolwiek zmieni. Chociaż w sumie może. Dobra, przechodzimy do ulepszeń. Torba ze składnikami nie może przyznać trzech takich samych składników. I bardzo dobrze, moi drodzy, powiem wam historyjkę. Ostatnio grałem sobie rankę dzika. Strasznie dużo negatronów mi się trafiało, wiecie? Strasznie dużo negatronów miałem. No i stwierdziłem, że coś z tego trzeba zrobić. Trafiło mi się właśnie ulepszenie torba ze składnikami. Mówię, dawaj mi itemy, coś tutaj wykombinujemy. Aż zarymowałem. <laughs> I co? I dolosowało mi dwa kolejne negatrony. No po prostu masakra, masakra. Dobrze, że oni to zmieniają, bo to czasami... No to było niesamowite, nie? Ja nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle ma szansę się wydarzyć. Lecimy dalej. Pancerz powłoki cybernetycznej to jest... Czekajcie, nerf, 25 punktów... Czekajcie, 25 punktów, 35 punktów, 50 punktów, oczywiście zależy od poziomu tego ulepszenia. Złote jajo. Dodano koronę taktyka do łupów zawierających 100 sztuk złota. Zmniejszono liczbę złota do 75 sztuk. Ok, w porządku. Szansa na darmowe losowanie złotego biletu zwiększona do 45%. Fajne. Dodatkowe złoto z wyższej półki. 8 sztuk. Też spoko. Dodatkowa moc umiejętności po przeżyciu nauki przez całe życie. Zwiększone do 3 punktów. Początkowe złoto bogaci zyskują więcej z 12 do 14. Tu chyba powinno być sztuk złota czy coś takiego. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Im więcej golda, tym my się bardziej cieszymy, także jest spoczko. Zmniejszenie obrażeń odbicia strzelca wyborowego dwustrzałowców z 60% do 66%. Zmniejszenie obrażeń. Aha, okej, rozumiem. Dobra, dobra, no nerf, nerf. Próg zdrowia do aktywacji bomby dymnej zabójców zwiększony do 70%. Mali tytani nie są już dostępni w etapie 4-6. Procent maksymalnego zdrowia współczynnika dodatkowych obrażeń od ataku tytanicznej siły zmniejszony do 2,5%. Zdrowie klona leśnej błyskotki zwiększone do 360 punktów. Świetliste relikty, złote jajo oraz przewidywane przyszłości. Prędkość ataku dla całej drużyny porwistości świetlistego zefira zmniejszone do 10%. Aj, to dużo, to duża zmiana.
Przechodzimy do cech. Zmniejszenie obrażeń odbijającej bariery mechanicznego skarabeusza innowatorów zmniejszone do 20%. Dodatkowe obrażenia od ataku oraz moc umiejętności zapewnione drużynie przez przyrost mocy mechanicznego niedźwiedzia innowatorów również zmniejszone do 15 punktów, także nerfy na innowatorów. Poczekajcie, czy to są w ogóle... Nie, dobra. Jednostki pierwszej kategorii. Przyspieszenie prędkości ataku za każde użycie mistycznego strzału Ezreala zmniejszone do 18%. Jednostki drugiej kategorii. Obrażenia bombardowania Corkiego zmniejszone do 190, 240, 245 i 315 punktów. Wzmocnienie maksymalnej many Rek'Sai, czyli jakby zmniejszenie maksymalnej many o 10 punktów po prostu. Zdrowie Sejuani zwiększone o 100, wynosi teraz 850 punktów. Jednostki trzeciej kategorii, tarcza przestrzeni osobistej Vex jest zmniejszona do 500 punktów na pierwszym poziomie, 650 na drugim i 850 na trzecim. Zmniejszenie obrażeń Yogg Zaka z 50% do 60%. Jednostki czwartej kategorii. Obrażenia wirującego topora Dravena są zmniejszone do 100 punktów na pierwszym poziomie, 125 na drugim oraz 400 bez zmian akurat na trzecim. Double up. Wybaczcie, że to pominę, ale tutaj akurat nic za bardzo interesującego, przynajmniej dla mnie nie ma. Jeżeli chcecie, to tutaj macie, możecie sobie zastopować, przeczytać. Mobilny kącik również, jeżeli kogoś interesuje, no to proszę bardzo. Naprawione błędy i to już będzie koniec, moi drodzy, tego patcha. I powiem tak, nagrywam dla Was ten odcinek o 7 rano w środę, czyli w dniu, kiedy ten patch wchodzi oficjalnie na serwery. I sprawdzałem, moi drodzy, czy są dostępne już jakieś najlepsze buildy, ale niestety nie. Także w tym omówieniu patcha najlepszych buildów na koniec nie będzie. Aczkolwiek w opisie macie link do strony. Jeżeli takowe się pojawią, no to oczywiście w tym linku będziecie mieli wszystko pokazane. A my co? Widzimy się na pewno w kolejnych odcinkach z TFT już na jakichś rankedzikach. Pokażę Wam jakieś właśnie najlepsze buildy i jakieś ciekawe kompozycje. A na dzisiaj to tyle. Oczywiście, jeżeli opis patcha się Wam podobał, no to łapka w górę, subik, możecie zostawić jakiś komentarz. Widzimy się już w gierkach i co? Życzę powodzenia na rankedach. Elko.